Rusza paraolimpiada, a w niej udział ogromnej ilości i waszych podopiecznych, i podopiecznych ośrodka, ale również dużo ludzi, którzy przyjechali i robią wszystko, co mogą, aby wspomóc imprezę. Studenci m.in. AWF-u Bielskiego.
Rzeczywiście jest to miejsce, do którego bardzo chętnie wracamy i przyjeżdżamy co roku na paraolimpiadę pod hasłem Wszyscy jesteśmy zwycięzcami. To wspaniałe, że ten dzień gromadzi tak dużo osób, i dzieci, i młodzież, i opiekunów. To jest wielki wyraz na to, że sprawy osób ze szczególnymi potrzebami są nam bardzo bliskie i chcemy w takim dniu być razem z nimi. Spróbujemy swoich możliwości i stań.
No właśnie widzę, że pani dyrektor również wzięła.
Tak, ja już mam karteczkę i mam zamiar podążać za dziećmi i za młodzieżą i zaliczyć 13 dyscyplin. Mam nadzieję, że mi to się uda. Życzę wszystkim uczestnikom dzisiejszej uroczystości, dzisiejszego spotkania niezapomnianych wrażeń, takich wrażeń, które pozostaną z Państwem do następnego roku.
Dzisiaj chyba Międzyrzec Podlaski powinien być na pierwszych stronach gazet sportowych i mediów sportowych, dlatego że tutaj się właśnie dzieje dużo, jeśli chodzi o sport. Mało tego, jest to sport integracyjny.
Zdecydowanie tak. Z radością mogę poinformować, że po raz kolejny Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy organizuje Paraolimpiadę. W tym roku jest ona organizowana pod hasłem Wszyscy jesteśmy zwycięzcami. Wydarzenie to ma na celu przede wszystkim nie tylko promocję zdrowego stylu życia, ale także integrację oraz wsparcie osób z niepełnosprawnościami. Paraolimpiada organizowana jest przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Międzyrzecu, oczywiście we współpracy z burmistrzem miasta Międzyrzec Podlaski. Nie byłoby dzisiejszego wydarzenia bez życzliwości pani Ewy Włodarczyk, dyrektora Zespołu Placówek Oświatowych nr 3 w Międzyrzecu, dzięki której młodzież może korzystać z boiska, na którym się teraz aktualnie znajdujemy. Współpraca z lokalnymi instytucjami oraz wsparcie lokalnych liderów jest kluczowe dla sukcesu tego wydarzenia. Ale również Paraolimpiada jest wspierana przez PCPR, również PFRON, przez Stowarzyszenie Zrozumieć Ich Świat, no i oczywiście prywatnych sponsorów przez firmę, jako taką firmę jak BioPower i firma Darmer.
Czym dla waszych podopiecznych, dla osób z niepełnosprawnościami jest możliwość udziału w tego typu wydarzeniach? Ogólnie sport, ogólnie przebywanie z nami, ale czym jest to dla nich? Jak bardzo jest to dobra forma rehabilitacji?
Przede wszystkim głównym celem naszej paraolimpiady jest promowanie zdrowego stylu życia wśród dzieci i młodzieży, zwłaszcza osób z niepełnosprawnością. Chcemy, by uczestnicy nie tylko rywalizowali, ale także poczuli radość z aktywności fizycznej, a także zostali zmotywowani do regularnego uprawiania sportu. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie nasi wspaniali studenci z Akademii Wychowania Fizycznego z Białej Podlaskiej, którzy corocznie nam towarzyszą, organizują tu wszystkie te stacje i przede wszystkim wspomagają naszych uczniów w pokonywaniu tych przeszkód, tutaj tych dyscyplin.
Pani dyrektor PCPR-u miała ze sobą karteczkę, którą chce zrealizować, tam 13 tych dyscyplin i stacji. Natomiast pani dyrektor nie widzę, żeby jeszcze pobrała tą karteczkę do wspólnego uczestnictwa.
I jeśli tylko taką karteczkę dostanę, to bardzo chętnie wykonam wszystkie.
Będziemy obserwować.
<laughs> Dobrze, zaraz pójdę się upomnę, jeśli tylko została taka wolna, to z przyjemnością razem z naszymi uczniami wykonam te wszystkie zadania.
Czy na co dzień studenci również mają zajęcia dotyczące no właśnie współpracy, integracji, tego, że są osoby mniej pełnosprawne, bardziej pełnosprawne? Jak to wygląda?
Tak, oczywiście. Tutaj właśnie z kolegami mamy taki przedmiot, adaptowana aktywność fizyczna, która podkreśla właśnie współpracę z osobami z niepełnosprawnością intelektualną i ruchową, czyli różnego rodzaju gry i zabawy oraz także sporty, czyli koszykówka na wózkach, siatkówka na siedząco, golbal, czyli to jest piłka toczona dla niewidomych. I uaktywniamy jak najbardziej naszych studentów w różne właśnie takie imprezy integracyjne, festyny sportowe, gdzie możemy razem z osobami z niepełnosprawnością różną grać, współgrać, tak, zasady fair play przedstawiać, także tutaj ta współpraca z naszym ośrodkiem w Międzyrzecu Podlaskim oraz także w Zalutyniu bardzo fajnie się układa, bardzo ze sobą dużo współpracujemy, często jesteśmy ze sobą w różnych aktywnościach fizycznych, także jesteśmy z tego bardzo szczęśliwi, zarówno my prowadzący, jak i studenci.
Jakie dzisiaj przygotowaliście dla naszych uczestników tej paraolimpiady dyscypliny? Jak wygląda ten tor przeszkód?
Tor przeszkód składa się z 13 stacji. Są to różne stacje, tak? Rozwijające koordynację wzrokowo-ruchowy, równowagę, motorykę dużą, motorykę małą, też taką zwiększenie siły mięśniowej i oczywiście wytrwałość, aby zdobyć te wszystkie stacje. Myślę, że te stacje są dostosowane indywidualnie dla każdej osoby, tak? Także każda osoba z niepełnosprawnością jest w stanie je pokonać. To jest też trochę i przez doświadczenie, ale także przez nasz częsty udział w różnych takich akcjach i wiemy tak naprawdę, co dostosować, żeby każdy się czuł wspaniale i osiągnął zwycięstwo.
Jesteście uczestnikami, chodzicie właśnie na zajęcia do specjalnego ośrodka wychowania w Międzyrzecu?
Tak.
Tak.
Jak wyglądają zajęcia? Co lubicie najbardziej?
U nas w szkole to najczęściej nie matematyka, jakieś plastyczne.
WF i zajęcie z moją panią.
A dzisiaj te zajęcia sportowe i taka paraolimpiada, w której bierzecie udział. Macie już kilka zaliczonych torów przeszkód i tych dyscyplin, które są tutaj proponowane?
Ja już mam dużo.
Co było najtrudniejsze?
Chyba boccia była najtrudniejsza.
To jest proste. Najtrudniejsza, to zapamiętałaś.
Tak.
A u kolegi jak to wyglądało?
Slalomy.